Budując z PARKSIDE, budujesz jak Arnold. Wow. Wow. Ale forma. Uczę się od najlepszych. Masz jeszcze nad czym pracować.
Hey, I'll be back.
Jeszcze tu wrócę. Wielkość twojego projektu nie ma znaczenia. Coś pięknego. Dzięki, stary. To nie do ciebie, Ralfie. Zobacz, to się nazywa dzieło sztuki. Kucykom też się podoba. Solidna robota. Solidne narzędzia. Zrób to sam. Arnold, zatrzymaj to, Arnold.